Szczególnie witamy dzieci, dlatego że dzisiejsza propozycja, dzisiejszy spektakl jest skierowany do dzieci. Zaprosiliśmy ten spektakl, mówię my, to znaczy Chojnickie Studio Rapsodyczne, w ramach projektu Wymiana Doświadczeń. Ten projekt z definicji ma dawać szansę amatorskim zespołom teatralnym, żeby pokazywać się w dobrych warunkach scenicznych. I to, co dzisiaj zaprosiliśmy, bardzo się cieszymy, takie cuda Państwo i wy, dzieci, jeszcze nie widzieliście. Bardzo się cieszymy, bardzo dużo energii, bardzo dużo wysiłku zostało włożone w pracę nad tym spektaklem, a wystąpi astronomiczna liczba aktorów, bo około 30, 30 w zasadzie. Tradycją tego projektu jest to, że lider zespołu opowiada o spektaklu. W tym przypadku mamy dwie liderki. Serdecznie proszę o kilka słów panią Danutę Połom i Patrycję Rudnik. Serdecznie wielkie brawa.
To ja opowiem o genezie spektaklu. Pomysł przygotowania spektaklu zrodził się rok temu na warsztatach teatralnych w Gdańsku, które prowadziła aktorka pani Urszula Kowalska. Kolejnym krokiem było napisanie projektu do programu Decydujesz, Pomagamy i był to projekt, który zorganizowały sklepy TESCO. Dzięki Państwa głosom udało nam się zdobyć 5000 złotych i właśnie z tych pieniędzy powstało to przedstawienie. Nasz projekt nosił tytuł Z ciemności jest teatr. I w czasie głosowania razem z Danutą ustaliłyśmy, że spektakl, który chcemy zorganizować, będzie Calineczka. Spektakl przygotowany jest w konwencji Czarnego Teatru. Wszystkie stroje aktorów, rekwizyty oraz scenografia są bajeczne dopiero po włączeniu światła UV. I to jest ten cały sekret.
Pragniemy szczególnie podziękować Fundacji TESCO za możliwość wzięcia udziału w programie Decydujesz, Pomagamy. Dziękujemy pracownikom sklepów TESCO za życzliwość i wsparcie. Dziękujemy naszej pani dyrektor Szkoły Podstawowej nr 7 im. Jana Karnowskiego, pani Aleksandrze Mroczkowskiej oraz Stowarzyszeniu Przyjaciół Siódemki za owocną współpracę i wszelkie kompromisy związane z przygotowaniem dzisiejszego spektaklu. Dziękujemy panu Bartkowi Nowakowi za projekt plakatów. Wszystkim pracownikom szkoły za to, że znosili nam materiały właśnie świecące w ciemności w świetle UV. Dziękujemy panom woźnym za przygotowanie sceny. Dziękujemy rodzicom naszych uczniów, którzy zaangażowali się w przygotowanie spektaklu oraz aktorom, którzy cierpliwie znosili nasze krytyczne uwagi. Dziękujemy chłopakom od sprzętu, że zawsze byli na czas.
Dziękujemy również bardzo serdecznie pani Patrycji z Muda Trzebiatowskiej za pomoc w przygotowaniu scenografii oraz oprawę fotograficzną naszego przedsięwzięcia, a także również szczególnie panu Łukaszowi Sajnajowi, zastępcy dyrektora Chojnickiego Centrum Kultury i aktorowi Chojnickiego Studia Rapsodycznego za przeprowadzenie warsztatów teatralnych i pomoc merytoryczną w przygotowaniu spektaklu.
Mam tylko jedną uwagę. Proszę, żeby nie robić zdjęć z lampą, bo wtedy cały efekt zostanie zaburzony. I też proszę dzieci szczególnie, że jeśli zgasimy światło, to żeby nikt się nie bał, dobrze?
Czy aby przyjdzie wezwana wróżka? Czekam na nią już długo. A może się obraziła? O, coś daleko się porusza. Pewnie to ona. Tak, to na pewno wróżka.
Przybywam tu na wyzwanie. Widzę, że się niecierpliwiłaś. Tak, z wielkim utęsknieniem czekam na ciebie, wróżko, bo słyszałam, że jesteś nie tylko potężna, ale i dobra.
Po twoich oczach widzę, że gnębi cię wielki smutek. Cóż jest jego przyczyną?
Pragnę mieć małe dzieciątko. Nieważne, czy chłopiec, czy dziewczynka. Mogło być małe, że na łóżeczko wystarczyłaby łupinka orzecha. Poradź szybko, bo żyć samemu jest przykro.
To dziecko będzie prawdziwą perłą, lecz pamiętaj, będzie cię ono wiele łez kosztowało. Motylki, motylki. Masz tu ziarenko jęczmienia, w doniczce je posadź i postaw w oknie, w słońca promieniach.
Dziękuję ci, wróżko kochana. Ziarenko mam, zaraz je do ziemi dam. A cóż to za prześliczny kwiat, jakie ma barwne i piękne płatki. A to co? Któż tak pięknie śpiewa?
W purpurowym tulipanie malusieńkie mam mieszkanie. Słowo daję, że nie kłamie, że w nim miejsca dla mnie dość. A gdy płatki kwiat rozchyli, wtedy do mnie w jednej chwili mnóstwo sfruwa się motyli. Każdy motyl to mój gość. Czasem siadam im na grzbiecie, żeby sobie w świat polecieć, porozglądać się po świecie, ale zawsze wracam tu, bo mi w tulipanie na dnie najwygodniej i najładniej, a gdy ciemna noc zapadnie, Wtedy kładę się do snu, wtedy kładę się do snu.
Jak tu wszędzie pięknie! Długo przebywałam uśpiona w ziarnku, a potem w pąku kwiatów. Nie wiedziałam, że na zewnątrz może być tak pięknie. A kto ty jesteś, piękna pani?
Twoją mamą dobra wróżka wyczarowała mi ciebie.
Mamą, jak się cieszę. Zawsze chciałam mieć mamę.
Jakaś ty jesteś śliczna i maleńka, moja córeczko kochana. Spójrz, nie mierzysz nawet cala. Nazwę cię więc Calineczka.